Cześć, tu Arek. Witam Cię serdecznie w piątym, ostatnim już kroku nauki podciągania od zera. Jeżeli poświęciłeś, poświęciłaś wystarczająco dużo czasu na każdy z poprzednich kroków, w tym momencie masz już dosyć siły, żeby wykonać swoje pierwsze podciągnięcie. Dzisiaj zadbamy o to, żeby to pierwsze podciągnięcie było prawidłowe. Pokażę Ci po kolei, poczynając od Twoich dłoni, przez plecy, aż po nogi, jak powinno układać się Twoje ciało podczas prawidłowego podciągnięcia. Pierwsza rzecz to prawidłowy chwyt drążka. Jak już Ci mówiłem wcześniej, Twoim głównym sposobem podciągania się powinno być podciąganie się nachwytem. Kiedy ćwiczymy nachwytem, bardziej angażujemy nasze plecy. Kiedy zaś ćwiczymy pod chwytem, bardziej angażujemy nasze bicepsy. Drugim elementem jest szerokość rozstawienia naszych rąk. Przy prawidłowym podciągnięciu, takim klasycznym, ręce powinny być rozstawione na szerokość trochę szerzej od Twoich ramion. Pokażę Ci, jak to wygląda. Nie znaczy to jednak, że nie możesz podciągać się z szerszym czy bardziej wąskim uchwytem. Nawet zachęcam Cię do tego, żebyś cały czas zmieniał, zmieniała sposoby uchwytu. Kiedy ustawiamy nasze ręce szerzej, bardziej angażujemy nasze plecy. Kiedy dłonie są do siebie zbliżone, angażujemy znowu bardziej nasze ręce. Mięsień bardzo łatwo się przyzwyczaja do nowego rodzaju ruchu, dlatego naprawdę istotnym elementem treningu jest to, żeby podciągać się na różne sposoby.
Szerokość rozstawienia rąk oraz e, kwestia wyboru nachwytu czy podchwytu są ze sobą e, powiązane. Zazwyczaj do szerokich uchwytów stosujemy nachwyt, zaś do wąskich, kiedy chcemy ćwiczyć nasze bicepsy, stosujemy podchwyt. Trzecim elementem, o którym chciałbym, abyś pamiętał, pamiętała, jest to, aby opuszczać się do prostych rąk, do prostych łokci. Czasem widuję osoby, które podciągają się, pokażę Ci w ten sposób. I osoby te myślą, że wykonują nie wiadomo ile podciągnięć, że potrafią podciągnąć się dwadzieścia, trzydzieści razy. Ale nie o to chodzi, żeby zrobić jak najwięcej podciągnięć, tylko o to, żeby podciągnięcia były prawidłowe. Pokazuję, jak to wygląda. Jeżeli nie prostujemy naszych rąk do końca podczas podciągania się, robimy tylko coś takiego, no to nasze mięśnie nie pracują w pełnym swoim zakresie. Nie trenujemy się dobrze, jeżeli nasze mięśnie nie będą wykonywały pełnego ruchu, do którego są przystosowane. Czwartym, bardzo ważnym elementem, na który zwracałem Ci uwagę w pierwszym kroku nauki podciągania się, jest odpowiedni zwis na drążku. To znaczy, kiedy już podciągamy się i opuszczamy się do prostych łokci, nie rozluźniamy naszych pleców. Dlaczego? Bo jeżeli będziemy wisieć na drążku bezwładnie, tak jak teraz pokażę, jest nam wtedy o wiele trudniej podnieść się po raz kolejny. Kolejny element, na który trzeba zwrócić uwagę, to jest to, gdzie się tak naprawdę podciągamy. Wiele osób myśli, że prawidłowe podciągnięcie jest wtedy, kiedy przeniesie brodę nad drążek. Nie jest to do końca prawda. Często tak się dzieje, ale w podciąganiu się chodzi o to, żeby dociągnąć się do klatki piersiowej. Dociągamy się do klatki piersiowej, a nie do szyi, nie do brody. Pokazuję, jak to wygląda.
Praca nóg i brzucha. To kolejny element, na który musimy zwracać baczną uwagę przy podciąganiu się. A co z tą pracą? Ma jej nie. Podczas podciągania się staramy się używać tylko i wyłącznie mięśni naszych pleców i rąk. Czyli nie zarzucamy do góry nogami, nie kulimy się na tym drążku. Pokażę Ci najpierw, jak jest nieprawidłowo. A teraz pokażę Ci, jak jest prawidłowo. Przy czym staramy się możliwie wyeliminować bujanie podczas podciągania się. Teraz, kiedy pokazałem Ci już wszystkie elementy składające się na prawidłowe podciągnięcie się na drążku, chciałbym, żebyś pamiętał, pamiętała o jeszcze jednej bardzo ważnej rzeczy. W trakcie podciągania się ruch w dół jest co najmniej równie ważny jak podciąganie się do góry. Czyli kiedy podciągamy się, to nie spadamy z tego drążka w ten sposób, bo widzę, że niektóre osoby tak robią po to, żeby podciągnąć się więcej razy. Tylko staramy się powoli opuszczać, ponieważ wtedy nasze mięśnie też pracują. Pokazuję już, jak to powinno wyglądać. Czyli opuszczamy się z taką samą prędkością albo nawet wolniej, niż się podnosiliśmy. Teraz, kiedy już potrafisz się podciągnąć i wiesz, jak to zrobić, powstaje pytanie, jak włączyć podciąganie się do codziennego treningu. Proponuję Ci wykonywać trening podciągania się co drugi dzień. Na początek zmierz maksymalną ilość powtórzeń prawidłowych, jaką jesteś w stanie wykonać. Powiedzmy, że będzie to osiem powtórzeń. Dzielisz tę liczbę przez cztery, daje Ci to dwa powtórzenia na daną serię i w ten sposób wykonujesz pięć do sześciu serii w danym treningu. Przy ostatniej serii możesz spróbować pociągnąć się więcej razy. Nawet jeżeli podciągasz się już dziesięć razy, nie zapominaj o ćwiczeniach, które pokazywałem Ci w poprzednich krokach nauki podciągania od zera. Szczególnie krok trzeci i czwarty mogą być przydatne na każdym stopniu zaawansowania.
Pamiętaj, że nauka podciągania się to jest dopiero początek, podstawa tego, co można robić na drążku, ponieważ jest bardzo, bardzo dużo ćwiczeń, które możesz wykonywać i twoje mocniejsze w tym momencie ręce i plecy umożliwią Ci ich wykonanie. W tej części to tyle. Zapraszam do komentowania tego filmu. Pamiętaj również o subskrypcji mojego kanału i do zobaczenia na kolejnym treningu. Cześć!
You like I love you. My heart belongs to Paris, this I'm sure of. Because I know you're not an emotionless person. My heart belongs to Paris, this is true love. But I know you're just an image in my